I siemandero po raz piąty. Chimera dzisiaj na tapet wrzucona i jakieś inne rzeczy, które są pokreślone. Chimera wiem, że miałem, nie wiem czy jeszcze to mam, bo niestety, ale jak dobrze pamiętacie albo i nie, przez swoją głupotę i nieuwagę kompletną, na, tym bardziej jestem na to zły do tej pory jeszcze, bo sam sobie zrobiłem zonka, siedemset filmów, które były zgrane i których nie ma nigdzie, a już w międzyczasie się pozbyłem kaset, były na dysku takim zewnętrznym H D D, dużym trzy i pół calowym i niestety, ale mm, lekko go tyrpnąłem nogą i się popsuł. No i cała zawartość jest na nim, ale żeby się, y, no, z niej jeszcze pocieszyć, to by trzeba było wywalić trochę kasy, e, żeby odzysk był. Można oczywiście się odzywać do mnie w tej sprawie, jak ma ktoś znajomego, pasjonata elektronika i wie, że to się da naprawić i odzyskać i nie weźmie za to jakiejś potężnej kasy, to biorę w ciemno, bo naprawdę cała moja, e, akcja zgrywania od lat poszła się w dosłownie ułamku sekundy gwizdać. No ale to Chimera rzeczywiście się zgadza. Część druga i to jest ta wydłużona wersja, e, która gdzieś tam pewnie w necie, której właśnie w necie nie ma, natomiast normalna wersja jest. I o tyle, e, to było chyba fajne, że ja ją miałem właśnie zgraną, nie wiem, najprawdopodobniej na tym dysku nieszczęsnym, e, w całości. Tam były chyba cztery części i to jest ta wydłużona, czyli jedyny, można powiedzieć, z lektorem V H S R I P kompletny. E, no, bo ta wersja chyba kinowa jest i ona trwa krócej i, i, i jest z lektorem, natomiast tej dłuższej nie ma, o ile dobrze kojarzę. Fajnie by było, żeby to z D V D, o ile wyszło, ta wydłużona wersja powstała taka customowa, no ale nie przeskoczymy, bo i tak nie mam tego pliku najprawdopodobniej. A wracając do tego uszkodzenia, no fajnie by było, jakby rzeczywiście miał ktoś kogoś znajomego, pasjonata i albo nie wiem, sam będzie wiedział, że jest w stanie to podołać, odzyskać, albo zna firmę, która to zrobi, no to jestem w ciemno, y, zainteresowany, bo, bo moja praca, y, taka od lat dwa tysiące siedemnastego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, bo to w tym roku się stało chyba, o ile dobrze pamiętam, albo w zeszłym, w tym chyba. To poszła się po prostu w ułamku sekundy gwizdać i siedemset ponad, y, filmów, które były tam zgrane, oczywiście się, e, no, nie da ich odzyskać, no, w ża-, w żaden sposób. Znaczy pewnie się da, tylko trzeba kupę kasy wywalić na to, a no aż takim bogaczem i krezusem nie jestem. <laughs> To jest wszystko pasjo, e, pasją wielką, e, która, jak mnie znacie, to trwa i trwa.
I cały czas się rozwija, bo i widzowie pomagają, jak tylko potrafią, i też tutaj, w którym miejscu jesteśmy, to komp, który stoi, to też właśnie dzięki wam, widzowie, oczywiście tu wielka zasługa do wszystkich, którzy wspierali i wspierają finansowo i, i nie, nie tylko, bo i darowo kanał, to niezmierne dzięki każdemu, kto dobrze życzy i wspiera. Nawet i słownie, bo na V H S Records sporo maili różnych przychodzi, takich, takich po prostu z dobrym słowem, co mnie bardzo cieszy i, i utrzymuje na duchu, bo już nieraz chciałem temat rzucić, ale to nie wiem, może na kolejnych jakichś spotkaniach. Zresztą tu nie chodzi o to, żeby się żalić i, i tutaj jakieś gorzkie żale przedstawiać, no ale po prostu dużo niektórzy wymagają, a nic od siebie nie dają, a wręcz jeszcze mają pretensje do, do mnie w różnych tematach. Ale to też jest poboczna kwestia. Ten dysk mnie cały czas denerwuje i sam na siebie jestem zdenerwowany, bo to moja wina ewidentna, na nikogo nie zrzucę, bo po prostu to się stało e, przez moją nieuwagę. To jest bardzo właśnie denerwujące jeszcze o tyle, że wiem, że to ja, ale to dobrze z drugiej strony. Pod, z drugiej kwe-, druga kwestia, to mnie denerwuje to, że wiem też, co straciłem, bo mam listę tych siedmiuset filmów i oczywiście w zamian za to uratowanie tych materiałów ja bardzo chętnie, oczywiście bez żadnego przeciwwskazania, każdemu, kto się przyczyni do tego, że ten dysk będzie uratowany, to całą zawartość ofiaruję tych nagrań, bo to jest naprawdę potężna ilość i niech to też będzie w dwóch miejscach, nawet jeśli to, to dla zwykłej satysfakcji będę wiedział, że ten ktoś, kto uratował albo się przyczynił do uratowania, bo nie wiem, sfinansował to albo jeszcze jakoś inaczej podpowiedział, gdzie się odezwać, to będzie miał całe te siedemset czy tam sześćset, bo już nie pamiętam, bardzo dużo tego było, skatalogowanych filmów yy, ode mnie oczywiście, yy, w bonusie. No i to jest ta druga, że wiem, co mam, to, to, to boli, wiem, że to ja, to też boli. No i tyle, no, cóż więcej mogę powiedzieć, no, tyle na swoje usprawiedliwienie, chociaż to jest marna, e, marne wytłumaczenie, ale no liczę, że jakoś kiedyś jakaś dobra persona się odezwie i wspomoże na tyle, że będę mógł oddać bez zająknięcia firmie, która odzyska całość i będziemy się z tego cieszyć. No i niestety ja będę wspominał pewnie długo, a A ktoś z darczyńców, no nie wiem, może będzie zadowolony, może będzie miał satysfakcję, może nie wiem, jeszcze coś, jeszcze coś więcej z tego. To już nie mnie oceniać, natomiast no bardzo bym sobie życzył, żebyśmy to odzyskali. E, jakoś fartem chyba, nie wiem. Nie fartem to zrobiłem, a fartem odzyskam? Hm, może. Czas pokaże. Tu teraz w międzyczasie się rozgadałem, ale T V G jakaś historyczna, nie wiem co. Może to tam tych dwóch Heńków, co na początku gdzieś tam się wypowiadali, mówią o tym. Natomiast ta Chimera mnie tu zainteresowała. Jak widać, drugi odcinek w pełni od A do Z jest nagrany z czterech, jak dobrze pamiętam, bo to już mówiłem wcześniej, chwil kilka temu, że wydłużona wersja jest, no zdecydowanie wydłużona, bo to są cztery odcinki po czterdzieści minut, jak dobrze kojarzę. Także tutaj, tutaj to tak to wygląda. Natomiast co ja jeszcze miałem? O, tu jakieś teraz, tu jakieś teraz wojenne mamy znowu programy, ale to nie wiem, czy to jest chyba ciurkiem nagrywane. No nic, program wojenny to tak średnio istotny, bo tego jest od groma wszędzie, chyba że ktoś poszukuje, no to zapewne te, które kasety, te kasety, które nie będą w kręgu zainteresowania mojego i nie tylko pod kątem zgrywania, to, to myślę, że będą oczywiście wystawione odpowiednio i, i puszczone dalej w teren za psie pieniądze, no bo to nie o to chodzi, żeby teraz tutaj nie wiadomo ile z tych kaset wyciskać kasy, tylko niech one po prostu dalej sobie żyją, funkcjonują i, i niech się ludzie cieszą z zawartości. Następny film chyba, bo widzę, że coś innego się nam już tu pojawia. Także trzeba pilnować. Pilnować się i to mnie najgorzej denerwuje, że za swój błąd tak potężnie trzeba było zapłacić, bo to gdyby tam było, wiesz, pięć filmów, czy tam dwa, to jeszcze, jeszcze tam do przebolenia, ale siedemset albo sześćset, bo już teraz nie jestem w stanie sobie przypomnieć, to no boli trochę. No. Tym bardziej, że nie mam już szans odzyskania, bo tych kaset, które były zgrane, po prostu nie ma najzwyczajniej w świecie, bo też no, nie jestem w stanie wszystkiego tutaj trzymać i po pięćdziesiąt razy to samo zgrywać, bo, zgrywać, bo to się mija kompletnie z celem. Raz, a dobrze i konkretnie, no i to o to chodzi, później obejrzeć i, i się cieszyć z tego, że, że się udało, tak, odzyskać materiał z tego nośnika, który już jest zapomniany i niejednokrotnie już ratowałem takie, które miały potężną ilość pleśni i też się udało zawartość złapać i, i tak dalej i tym podobne. No tutaj jak ktoś mnie zna i, i zna historię tego kanału i mnie samego, to wie, że dużo akcji przeróżnych było, jest i, i myślę, że jeszcze nie jedna będzie przed nami. I pozytywne, i negatywne, to już, no o to chodzi.
Nie da się wszystkiego zweryfikować, nie da się też wszystkiego przewidzieć, co komu potrzebne i w którym momencie. Także tutaj no, warto zerknąć co dalej i będziemy działać, bo cały czas, jak widać, akcje e, nabywania kaset, przechwyt-, przechwytywania tak samo e, no, są uskuteczniane, jak dobrze widzicie, bo to jest naprawdę fajna zabawa i satysfakcja z tego, że się udaje, e, udaje te materiały odzyskiwać. No, także jak macie ochotę z tym dyskiem coś ktoś gdzieś podpowiedzieć, nie wiem, e, sfinansować taką operację, ja oczywiście wszystko powiem, pokażę i nie będę robił tutaj ściem żadnych, tylko po prostu firma mi to wyceni, pokaże rachunek i, i jak ktoś się e, zdecyduje wesprzeć, bo ja nie zakładam już zrzutek, bo w sumie nie wiem, czy by to coś przyniosło dobrego, ale fajnie by było po prostu tak o, po, pro, po prostu tak o się dogadać. Czy to będzie miało miejsce? Nie wiem. Jakby ktoś był mocno zainteresowany, to tak jak mówię, jest podany mail. Wszystkie szczegóły oczywiście tam ustalimy, dogadamy. No i co najważniejsze, jak ktoś będzie naprawdę, naprawdę zainteresowany, to pokażę też ten plik w Excelu, który mam stworzony i na którym, który mówi o tej zawartości, o której wspominam, że została po prostu stracona. Bardzo długi program ten z T V G, jak widzicie. Aż się dziwię, co to jest, bo to jakieś historyczne, nie wiem, czy to cięgiem leci cały czas, czy to jakieś pojedyncze odcinki. Eee, pff. O, teraz to w ogóle jakaś muzyka jest, to ciekawe. Właśnie tak mi to tutaj zaleciało jakimiś klipami. O, czekaj, czekaj, czy co oni tu mówią?
Robots i wielu innych, między innymi jeszcze Drum Club.
O, widzisz, czyli to jest jakiś program muzyczny, okej. To jest też ciekawie. T V G i program muzyczny, no dobra. Coś o płytach mówią, nawet cztery, aha, czterdzieści pięć minut, dobra, to już mamy, to już mamy odpowiedź, czyli to jest program i wywiady z, z La Bouche. No dobra, nawet ciekawa końcówka tej kasety, bo już myślałem, że będzie bryndza, a tu nawet nie jest źle.
Jeszcze jakiś program publicystyczny, proszę bardzo. Ciurkiem to leci cały czas nagranie. Czyli najpierw ktoś nagrał jakieś dokumenty i później wszystko co dalej e, z tej stacji. No, może też być, może też być ciekawie. No już do końca spróbuję dojechać tą kasetkę. A nie chcę też, bo już naprawdę bardzo, bo dziesięć piętnaście minut jak te live'y trwają, te live'y, no, <laughs> te nagrania, to trochę długo jak na kasetę, bo to tak powinno być dziesięć minut. Jest takie do przełknięcia. No ale ja w międzyczasie jeszcze coś tam wam poopowiadam, coś tam się dowiecie ode mnie przy okazji. Czemu nie? Jeszcze jedynka wlatuje. Z czym? Też jakieś nagranie.
Swojej wersji.
Też jakieś nagranie dokumentalne, chyba z filmem dokumentalnym najprawdopodobniej. E, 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 końcówka czy początek? No nie, jeszcze trochę trwa. Zaraz zobaczę, ile jest kasety, bo jak końcówka już taka typowa, typowa, to, to nie będę się tutaj jakoś z nią cackał. Nie, to już finał kasety. Dobra, wszystko wiemy. No to dozo, na razie ho.